Hej wszystkim, Marcysia z tej strony. Chciałam pokazać na szybko album, który właśnie przed chwilą skończyłam. Miałam się z tym szybko uporać, ale się okazuje, że no jednak te małe pierdółki zajmują najwięcej czasu. Pokazuję na szybko, bo muszę go spakować właśnie do paczki. Jest to album z kolekcji zrobionych z Empiku. Prezentuje się tak. Wygląda tutaj troszkę, że jest za luźno, ale myślę, że jak się doładuje zdjęć, to będzie dobrze. I chciałam, żeby on troszkę był luźniejszy, no bo myślę, że jak tam te zdjęcia powchodzą, to są maty i te, to myślę, że akurat tak się zrobi, że będzie fajny. Album ma około 15,5 na 15,5, myślę, że po wykonaniu, bo jak baza była na 15 na 15. No to grzbiet jest zrobiony, nie wiem, coś mi się tutaj telefon, o, teraz chyba widać. Grzbiet jest pokryty tapetą. Pod spodem jest taka specjalna, nie wiem, nalepka, jak to się nazywa dokładnie, ale taka nalepka w rolce. No i kartka z kolekcji. Napisy też są z kolekcji. Prezentuje się tak. Tu takie perełeczki, serduszko i tutaj jakiś taki badzik. Tu jest to samo. Nie ozdabiałam tej okładki, nie wiadomo jak, bo no, stwierdziłam, że za dużo by było tego. Do odwrócenia uwagi jest kokardka w grochy. W środku prezentuje się tak. Wszędzie są pododawane takie oto karty. Na upartego można coś sobie na nich wpisać, tutaj na dole albo gdzieś, albo po prostu sobie wyjąć. Jest to taki gratis. <laughs> Co kto chce. Myślę, że to jest takie fajne, miłe, bo album może być taki rodzinny, dla mama z dzieckiem, ogólnie mama z dziećmi nawet. Jakaś taka miłość, bo tutaj ogólnie napisy mówią hello, I love you i takie jakieś tam różne typu coś w tym stylu. Na okładce mamy takie wyciągane okienko. Tutaj jest z wykrojnika, to jest wyciągane. Tutaj dla ozdoby jest ten kwiat, który jest w tym wyciętym tym, ale ogólnie z drugiej strony można sobie tutaj wsadzić, nakleić zdjęcie i po prostu tutaj wcisnąć.
I by było w ramce, prawda? Czyli jak nie ma, no to mamy kwiatka, jak jest zdjęcie, no to mamy zdjęcie. Dalej jest kieszonka. Tu mamy taką matę czarną na dwa zdjęcia. Ogólnie album pomieści zdjęcia, myślę, że 9 na 13. Taki niestandardowy rozmiar to tak 10 na 3 na 14, bo w niektórych miejscach są karty, które mają właśnie taki rozmiar o pół centymetra większy, czyli tam 11 na 14,5. W każdym stronie jest taka mata, też jest nie ozdabiana ani nic, tylko jest z taką tutaj tasiemką i po prostu zostawiłam, żeby można było włożyć jak najwięcej zdjęć. Dobra, później sobie sadzę. Dalej są takie dwa belibendy, tutaj wciągane, tutaj są serduszka. No i obydwie są takie same. Tutaj zdjęcie 9 na 13 wejdą. Mata jest to samo. Dalej ogólnie o tak wygląda. Są dwie maty. Oczywiście na dwa można zdjęcia, także myślę, że to jest fajne, bo można sobie to odwrócić i dwa zdjęcia nalepić, niekoniecznie jedno. No i oczywiście to, kochane takie obrazeczki. Albo można sobie gdzieś też, jak już zdjęcie będzie, nalepić, wykorzystać, a jak nie, to po prostu zostawić albo wyjąć, kto będzie chciał. Dalej jest kieszonka znowu. Tutaj jest ładne z mamusią, piękne, podoba mi się tak bardzo to. I tutaj z drugiej strony jest kobitka. Mata, kartki z kolekcji. Ogólnie album robiłam jakby z myślą takich siostrzanych stron, bo ja lubię ogólnie jakiś taki ład, więc jak się otwiera album, więc chciałam to zachować. Następna strona to jest tutaj tak samo, widać, że no, na przemian, ale ogólnie zachowana jest ta taka jakby siostrzaność, <laughs> jak to nazwać. Tutaj po prostu są dwie takie same i jakieś tak po prostu no krzywizny, nie krzywizny, ale chodzi o to, że po prostu, żeby to było jakieś takie spójne. Lubię to w albumach, a nie, że są takie jakby wszystko z innej parafii. Następna strona jest, tutaj są takie jakby dwa belibendy, ale one nie są na środku, tylko są przesunięte na bok. Tutaj nie są podklejone. Można sobie z każdej strony zdjęcie wsadzić tu i wyciągnąć. Zostawiłam tak specjalnie, żeby po prostu no, była większa jakaś taka możliwość ruszania tych stron, tych mat ogólnie. Tutaj też są takie obrazki z tymi, tu jest to samo dokładnie. Strona są w kropeczki. Bardzo fajny jest ten papier, tutaj jest taki Posrebrzany w niektórych momentach. Następne to są dwie przyklejone maty. No, taśma washi i tutaj napisy dwa. Life Together i Loving This Day. Tutaj są takie małe półperełeczki, żeby jakoś tak rozświetlić troszkę tą matę, żeby nie była smutna. I tutaj też spokojnie wejdzie fajnie zdjęcie. Tutaj to samo jest. Tu jest dokładnie to samo, co na tamtych stronach na początku. No lubię jakiś taki ład, więc no tak to u mnie jest zachowane. Best day ever. Tutaj wsuwamy zdjęcie. Oczywiście można sobie tu więcej wsadzić. Zostawiłam tak. Wiadomo, panienki można sobie wyciągnąć albo zostawić. Tu też można sobie je wsunąć. A jak nie, to po prostu wyciągnąć i wykorzystać gdzie indziej. No, koniec albumu jest taki. Tu jeszcze brakuje mojego logo. Skleroza nie boli. No i co? Tyle ogólnie. Tutaj jest każde oklejone tym taśmą washi. Te niektóre taśmy washi to po prostu zżerają mi kupę nerwów. Fajne są właśnie do oklejania, ale odklejają się niektóre, więc nie za bardzo jestem do nich przekonana, no ale cóż. Jakieś fajne macie, znacie, to dajcie znać, bo mnie niektóre po prostu wyprowadzają z równowagi. No i tak się prezentuje mój album. Chyba znowu mi wyszedł vintage, <laughs> czego nie miałam w ogóle w zamyśle, no ale cóż, no taka ciemna kolekcja, trochę takie, no myślę, że znaczy, chyba ogólnie zaczynam zauważyć, że lubię takie klimaty, coś mi się wydaje i właśnie, no, większość albumów wychodzi mi taka. Dobra, piszcie co uważacie, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba, co myślicie o tym wykonaniu. No i co, subskrybujcie, łapki w górę i pozdrawiam was serdecznie do następnego razu. Buźki!